Hej, szczęść Boże, witajcie w kolejnym odcinku P&P, czyli pytania i podpowiedzi. Kolejne pytanie. Czy żeby docenić katolicyzm, trzeba z niego najpierw wyjść? To jest szereg takich pytań, które do nas ostatnio docierają z taką mocą i myślę, że warto, żeby je tak stawiać na surowo. Odpowiedź jest może tak, może nie. Zdaję sobie z tego sprawę, że niestety nie wyczerpiemy tego tematu, ale czy nie warto się takimi pytaniami zajmować, choćby je sobie zadając i nie uzyskując takiej kompletnej, pełnej odpowiedzi. Zdecydowałem się podczas tego odcinka zadać sobie samemu to pytanie i próbować na nie odpowiedzieć, a raczej podpowiedzieć. Jak można o tym myśleć? Właśnie nie mam pełnej odpowiedzi, ale może dam jakieś podpowiedzi. W sumie po to jest ta seria. I można by powiedzieć, tak jak Amerykanie mówią, to bardzo ważne pytanie. To rzeczywiście jest ważne pytanie, jak podejść do katolicyzmu, jak się z nim spotkać. Oczywiście punkt widzenia zależy od punktu siedzenia i inaczej pewnie będzie próbował odpowiedzieć na to pytanie ktoś, kto doświadczył jakichś trudności w kościele, czy jakiejś przemocy, czy jakiejś krzywdy, a inaczej jak ktoś nie rozumie, a inaczej jak ktoś dopiero poznaje, co to jest katolicyzm. Jakoś w Polsce myślimy chyba po staremu, że wszyscy są katolikami, a przecież tak nie jest i wszyscy myślą po katolicku i jako katolicy czy ochrzczeni w Kościele katolickim myślimy o Kościele katolickim, czy krytykujemy Kościół katolicki, ale właśnie stając na tej pozycji ochrzczonego czy wychowanego w Kościele katolickim, a wiemy, że tak po prostu nie jest. Zwłaszcza w większych miastach, chociaż nie tylko, spotykamy ludzi o bardzo różnej historii, coraz bardziej też doświadczamy choćby w ostatnim czasie, kiedy przyjechali bracia, siostry z Ukrainy do nas, więc czy są prawosławni, czy są niewierzący, czy są protestantami, czy są buddystami, no bardzo różnie to bywa. I też z ich punktu widzenia bardziej właśnie wschodniego, czy z perspektywy Kościoła prawosławnego, ten katolicyzm wydaje się całkiem inny. Oni by mogli zapytać, czy muszę opuścić prawosławie, żeby je na nowo odnaleźć i tak dalej, i tak dalej. Na pewno jest coś takiego, że muszę na nowo odnaleźć się w tym, czy na tej drodze, czy w tej duchowości, czy w tym kościele, w którym jestem. Że to, że się tu urodziłem i tak zostałem wychowany, jest niewystarczające. To, co słyszy Nikodem od Pana Jezusa, ten, który już był w Najwyższej Radzie, że trzeba mu się powtórnie narodzić. Jeżeli tego nie zrobi, to nic nie zrozumie. Widzimy to też choćby u świętego Pawła, kiedy był Szawłem, myślał jak Szaweł, a później po spotkaniu Pana Jezusa zmieniło mu się radykalnie, żeby nie powiedzieć diametralnie. I myślę, że wielu z nas ma takie doświadczenie nawrócenia, albo znamy takie osoby, które mają doświadczenie nawrócenia. I czy w takim razie to, że ktoś z naszych bliskich się nawrócił, już daje mi odpowiedzi na wszystkie moje pytania? No nie. Czy teraz drugi taki wątek, czy rzeczywiście muszę, kiedyś tak mi ktoś powiedział, ciężko zgrzeszyć, żeby doświadczyć Bożego miłosierdzia? I by się wydawało, aha, jak tak doświadczysz tego grzechu, w sensie upadniesz w ten ciężki grzech, stoczysz się, można by tak powiedzieć, a potem wrócisz jak marnotrawny syn, przysłowiowo mówiąc ewangelicznie, to właśnie to jest to. Ale pamiętam takie zdanie, choćby w kontekście świętej Teresy z Lisieux, że wielkim miłosierdziem jest to, kiedy Bóg podnosi cię z upadku, ale jeszcze większym miłosierdziem, jeżeli nigdy nie pozwoli ci upaść. Co nie znaczy, że nie przeżywamy tego dogłębnie. Co nie znaczy, że nie przeżywamy tych naszych trudności wewnętrznych jakoś niepoważnie czy nierealnie. Jakby przeżywamy to i każdy z nas, żeby się na nowo narodzić, musi poważnie przeżyć to swoje nawrócenie, może właśnie niejednokrotne nawrócenie. Jesteśmy na jakiejś drodze, stajemy przed pytaniami. Czy my nie potrzebujemy też jakiejś ramy? W pewnym sensie, no musimy. Jesteśmy w jakimś konkretnym świecie. Żyjemy w konkretnej kulturze. Otaczają nas, czy doświadczamy, czy myślimy właśnie na konkretny sposób. W poszczególnych czasach są konkretne bardzo prądy myślowe, które obowiązują. Nie? Czasami też ulegamy jakimś ideologiom czy ideom, które są czasami bez pokrycia. No w zależności w jakim środowisku się kształtujemy, tak to różne myślenie nas jakoś dotyka, czy obowiązuje, czy kształtuje. I właśnie z tego konkretnego myślenia, z tej konkretnej, ja to nazywam tak, ramy, ruszamy w drogę, żeby się uczyć, żeby poznawać na nowo to, co dotyczy naszego życia, to jak ten świat jest stworzony, urządzony i tak dalej, i tak dalej. Nie? Na szczęście mamy teraz dostęp choćby przez internet do różnych kultur, do różnych religii. Dużo łatwiej nam to zgłębić, chociaż wiadomo, inaczej wirtualnie, a inaczej realnie. Ale myślę, że dużo więcej z nas, można powiedzieć, duża większa część populacji zdaje sobie sprawę z tego, że można bardzo różnie przeżywać swoją duchowość, swoją religijność, że to nie jest takie jednorodne na całym świecie. Więc uczymy się jedni od drugich. Właśnie to spotykanie innych ludzi z innego sposobu myślenia, czy z innej kultury, innego systemu zachowań, no właśnie to rodzi w nas różne pytania, czy rzeczywiście tak jest. Jednocześnie właśnie to, że jesteśmy konkretnie wcieleni w konkretnym miejscu na świecie, no daje nam jakiś zbiór zasad, jakąś, jak to ja to nazywam, ramę. No to jest też pytanie, czy w tych naszych wyborach, w tym naszym poznawaniu musimy od razu posługiwać się taką sztywną deklaracją, czy występuję, czy wstępuję, czy porzucam Kościół, czy na nowo go wybieram. Czy ja muszę się tak szarpać, szamotać, chodzić po skrajnościach? Może niektórzy z nas jakoś muszą, a może niektórzy nie muszą, prawda? Więc wydaje się, że nie ma co wszystkich mierzyć jedną miarą, nie? Czy pozwalamy, i to jest chyba pytanie do każdego z nas, czy pozwalamy sobie najpierw, a potem też innych na to odnajdywanie drogi, nie? Na to towarzyszenie każdemu Z życzliwością, z szacunkiem, z miłością, a jednocześnie no, za kogoś życia nie przeżyjemy, więc musimy dać mu tę przestrzeń wolności. No oczywiście rodzice mają z tym kłopot, jak traktować swoje dzieci, czy to najpierw nieletnie, czy potem już pełnoletnie. I no jakiś tam dramat przeżywają. Zawsze, jeżeli, nie wiem, to co przekazali, czy to w sferze idei, czy w sferach właśnie kultury, religii, że ich dzieci tego nie szanują albo to porzucają, no to jest zawsze jakaś dramatyczna sytuacja dla rodziców. No oczywiście więcej mamy tutaj marginesu, czy mniej, bardziej mniej to przeżywamy. No jest to jakiś proces, jest to jakiś trud, no ale właśnie też na tym to polega, że właśnie jak mówimy o ramie, jak mówimy o tym, co wcielone, no to wcielenie ma swoje ograniczenia. No nie da się wszystkiego wiedzieć, wszędzie być, wszystkiego doświadczyć. No możemy za tym gonić, ale też potem już się tym nużymy i męczymy i tak naprawdę nie wiemy, skąd jesteśmy, gdzie jesteśmy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Też jakoś daje mi do myślenia to, co kiedyś usłyszałem, że dawno, dawno, dawno temu już, w sensie jak było mniej ludzi na świecie, no był taki zwyczaj, jeżeli ktoś się nie mieścił jakby w tej ramie, to znaczy no w kulturze tego plemienia czy tej wioski, to był wygnany, prawda? Jakby poza tą strukturę, poza tą ramę. Teraz, jak jest tyle ludzi na świecie, nie można nikogo gdzieś wygnać, to się raczej zamyka w więzieniach, prawda? Myślę, że to, przynajmniej mnie tak dało to do myślenia, że to jest jakoś tak obrazowo przedstawione to, co właściwie z nami się dzieje w takich wyborach. Czy ja muszę być wypędzony, czy samemu wyjść gdzieś na zewnątrz, żeby potem wrócić, czy raczej właśnie jest ten model, że ja się muszę gdzieś zamknąć, zaszyć, czy ktoś mnie zamyka w jakimś więzieniu, nie wiem jak to inaczej powiedzieć, czy czasami sami to robimy i czy to służy rzeczywiście temu, żebym się w tym odnalazł. Nie? Bo jeżeli nawet myślimy, czy w klucz tego pytania, czy muszę coś porzucić, żeby na nowo to odnaleźć, czy to docenić, Czy rzeczywiście to jest konieczne, to właśnie takie oderwanie? Nie? Czy jednak można inaczej szukać? Czy muszę być jakoś wykluczony? Czy muszę być jakoś zamknięty, wyrzucony poza nawias, można by tak powiedzieć? Czy samemu siebie jakoś wyprowadzić poza nawias, żeby na nowo docenić to, z czego wychodzę. Nie? No, dużo różnych myśli jeszcze mi się rodzi w głowie. Może jeszcze to jest ważne, że każda instytucja ma to do siebie, prawda? Że jakoś się starzeje, że się usztywnia, że się, nie wiem, biurokratyzuje, że się deprawuje, że kostnieje, że umiera wreszcie. Że to jest naturalna jakaś kolej rzeczy, naturalny jakiś proces dokonujący się w każdej instytucji, czy to będzie państwo, czy to będzie kościół, religia, jakaś inna społeczność, że tego doświadczamy tego, nie wiem, w zakonie, doświadczamy tego też w naszych rodzinach, że jest ten proces taki dojrzewania, który nie zawsze jest miły i prosty. Nie? To, co mówimy, że często kościoły dzielą się na przykład, czy społeczności, że jak jest jakiś konflikt, kłótnia, no to się mnożą przez podział, nie? Że do pewnego momentu tylko dochodzą, a potem się zaczynamy dzielić ze sobą, nie? Że nie umiemy przejść całości tego procesu, że on jest jakby zbyt trudny i przez to szukanie życia, nie wiem, czasami też prawdy, jakby no decydujemy się porzucać i jakby zaczynać na nowo, ale jednocześnie może być coś takiego też, że tak nie dotrwamy do końca tego procesu, żeby to właśnie gdzieś umarło i potem znów się urodziło, nie? Nie wiem, jak to jest. Znaczy, nie w tym kluczu to mówię, że teraz chcę kogoś zatrzymywać, wytrwaj za wszelką cenę, coś tam. Nie wiem. Są różne drogi. Natomiast no, każdy z nas musi to jakoś rozeznać i o tym zdecydować, w jaki sposób sobie z tym poradzi, bo rzeczywiście chyba trzeba zakwestionować te rzeczy, które tak po prostu dostałem. Może właśnie trzeba od tego odejść, żeby znaleźć to na nowo. Na pewno trzeba przejść jakąś swoją drogę. I to jest droga poważna i trzeba ją przejść na poważnie. Może w tym pytaniu jest mądra myśl zawarta, właśnie, że Aby docenić to, w czym żyjemy, czy to będzie katolicyzm, tak jak tutaj jest w pytaniu, czy to będzie moja rodzina, czy jakakolwiek inna wspólnota, że żeby to docenić, muszę jakby wyjść na zewnątrz i żeby potem do tego wrócić i na nowo to odnaleźć. No jedno jeszcze mi się rodzi w głowie. No jeżeli skądś odchodzę, to do czego odchodzę, dokąd odchodzę, na co to zamieniam? Nie? Że to, jak się to <laughs> mówi, prawda, rzeczywistość nie znosi pustki, więc nie wychodzę znikąd i nie idę donikąd. Zawsze wybieram coś. I co to jest? I nie o to chodzi pewnie, żeby to było wszystko super doskonałe, bo może trzeba się zawieść wiele razy. Ja pamiętam w moich poszukiwaniach subkulturowych choćby, zachwyciłem się punkiem, potem się rozczarowałem. Zachwyciłem się ruchem hipisowskim, potem się rozczarowałem. Ekologicznym się rozczarowałem. I kościołem też się wiele razy rozczarowałem. I zakonem też się wiele razy rozczarowałem. I sobą <laughs> się też wiele razy rozczarowałem. No ale właśnie, chyba jest to pytanie, które na końcu warto zadać, czy w tym wszystkim rzeczywiście chodzi o miłość i czy rzeczywiście w tym wszystkim zwycięża miłość. I dobrze by chyba tak było, żeby zwyciężała. No, czego sobie i wam serdecznie życzę. Dziękuję za te różne rozważania i rozkminy. Może znajdziecie tu jakąś podpowiedź dla siebie. Trzymajcie się, z Panem Bogiem. Hej!